Cześć, ja jestem Domena, przed wami kolejny odcinek z serii Układ z Mrocznym Kosiarzem, a oto jest Olimpia, która postanowiła trochę poczytać sobie teorii e, różnych tajemniczych na temat śmierci i różnych innych takich rzeczy. A w związku z czym zdobyła czwarty poziom tanatologii i bardzo dobrze, bo jest nam to potrzebne tutaj do kariery. Musimy jeszcze uwolnić duszę. Czy my w ogóle mamy te dusze? Wydaje mi się, że coś tam trochę tych dusz mieliśmy, a oczywiście aż dwadzieścia jeden, więc jest to dosyć dużo. Niestety do pracy to my się udamy dopiero we wtorek, bo mamy dzisiaj wolne, ale tak sobie pomyślałam, że możemy troszkę sobie tutaj pograć, bo chciałabym... Aha, widzę, że tutaj coś jest nie tak z dachem. Nie, spoko jest z dachem. Chciałabym, szczerze mówiąc, tutaj trochę pospędzać czasu w tym oto, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, w kawiarni tarotowej, to powiedzmy, że coś w tym stylu, więc tak, chciałabym tutaj troszeczkę pospędzać czasu razem z wami i trochę spróbować rozwinąć ten biznes tak naprawdę. Na razie to już mamy prawie pierwszą gwiazdkę, więc jest całkiem nieźle. Jestem ciekawa, jak to tak do końca będzie wyglądało. Ja co prawda już trochę pograłam sobie różnymi biznesami, sklepami i tak dalej, ale jeszcze na maksa nie osiągnęłam. Nie wiem, czy wiesz, ale to są drzwi wejściowe, więc możesz sobie najlepiej iść stamtąd w ogóle. Dzień tutaj był udany, wszystko fajnie. Idź sobie spać, moja droga, chodź, chodź. Wstanie, to ją ogarnę i otworzymy sobie właśnie tą kawiarnię, porobimy trochę seansów spirytystycznych, poprowadzimy zajęcia i postaramy się, kto normalnie przychodzi o trzeciej w nocy, i postaramy się mm, jak najlepiej tutaj poprawić e, tą jej skuteczność, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu. Tak, tak, taki jest plan. No i pójdziemy sobie też oczywiście do kariery Mrocznego Kosiarza następnego dnia, bo jestem bardzo ciekawa, y, jakie są kolejne kroki. Aktualnie Olimpia jest pogromczynią dusz. Każdego dnia jest coraz lepsza w swoim fachu, do każdego zadania podchodzi z wyostrzonymi zmysłami i naostrzoną kosą, ale bez obaw, nie robi nic szalonego, nie ma co się denerwować, więc chciałabym zobaczyć, jak tam się zarabia, jak tam się w ogóle pracuje, kiedy ma się tą e, najwyższą możliwą mm, opcję. Myślę, że możesz już wstać, szybciutko cię ogarniemy i otwieramy biznes. No i słuchajcie, jest już dziewiąta, więc ja myślę, że możemy sobie śmiało tą firmę e, otworzyć. Chciałam zagadać do Kruka, ale sobie poszedł, to bardzo nieładnie z jego strony. No i zobaczymy, kto tutaj przyjdzie, kto tutaj przyjdzie i komu będziemy mogli zrobić wróżbę. A swoją drogą, jak chodzi o wróżby, to tak się zastanawiam, czy nie byłoby dobrym pomysłem, gdyby Olimpia sama sobie wyciągnęła wróżbę. Uzyskaj dzienną wróżbę, bardzo cię proszę. Myślę, że jak najbardziej możesz to zrobić.
Mhm. O, proszę, proszę, Kasandra tutaj do nas przyszła. Oczywiście zapraszamy, zapraszamy. To mi się wydaje, że ty możesz lubić takie klimaty. Bardzo proszę, podobają się jej. Tu nawet Agata Zadecka, gwiazda. Za tobą wiele wyzwań, a teraz nadszedł czas na odżywienie i odnowę. Zaakceptuj magię natury i nakarm swą duszę smacznymi przekąskami. Zasiej coś lub zjedz przekąski. Ciekawe. Ciekawe. Możesz coś zasiać, rzeczywiście. Ciekawe, co się wtedy stanie. To jest taka porada, tylko szkoda, że to nie jest jakiś taki, wiecie, bo spoko to jest i tam mamy jeszcze takie właśnie podpowiedzi, co można by było zrobić i zastanawiam się, czy nie byłoby fajniej, gdyby to były nie tylko podpowiedzi, co możemy zrobić, ale też, żeby tutaj taki dodatkowy dymek się pojawiał z informacją, że no karty, nie wiem, tam poradziły mi, żebym zrobiła to i to, może warto by było to faktycznie zrobić, nie? Słuchaj, możesz, myślę, zasadzić różę. Myślę, że mogłabyś, tylko niech ja tu znajdę gdzieś jakieś takie miejsce w miarę sensowne na tą różę. Nie wiem, o tu mogą sobie rosnąć, chodź. Chodź zasiej. Ty masz ogrodnictwo i dużo rzeczy, więc i ciekawa jestem, czy dostaniemy za to coś ciekawego. Uwielbiam ogrodnictwo. No właśnie, ja wiem, że uwielbiasz ogrodnictwo. Możesz podlać ewentualnie. A pani czego chce? No właśnie, pani jest klientką. No i co? No i nic się nie stało. To była tylko taka sobie porada. Co z tym krukiem? E, interakcje społeczne, okaż mu czułość, możemy się z nim zaprzyjaźnić, może rozmawiaj o nikczemnych planach. Uuu, rachunki nam przyszły, zaraz zapłacimy. I jeszcze możesz e, wysłać na misję zwiadowczą. Tak, to myślę, że to jest super świetny pomysł. Co ci się nie podoba? Ceny ci się nie podobają. No przykro mi, ale ja tutaj chyba nawet nie mam jakiegoś wysokiego modyfikatora. Plus zero. No właśnie, ja już dawno powinnam dać plus pięćdziesiąt. Teraz jest plus pięćdziesiąt. Wysyłasz kruka na misję? Ale to fajnie wygląda. Ja chcę tutaj zdjęcia. Fajnie wygląda. Tak, jeszcze tam z tyłu ten krowokwiat, to już w ogóle. Dobra. Okej.
Jib jab.
Fajnie. Fajnie. Rozmawia o nikczemnych planach. E, pojawił się ktoś znany. Nie, nie mam ochoty. Zostawcie mnie w spokoju. Dobra, poleciał na zwiady, a teraz możesz jeszcze opłacić rachunki. I co się dowiedział Kruczek? Dowiedział się czegoś? Nasi y, kr- krucze towarzysze opowiadają zwycięskie historie potyczek z burmistrzem Wibrysem. O, faktycznie, fajnie. Wibrysa upuszczono około czternaście żołędzi na głowy... Aha, przepraszam. Wibrysem. W ciągu ostatniego tygodnia na głowę Wibrysa upuszczono około czternaście żołędzi zebranych w Copperdale. Jego cylinder został wgnieciony. Powtarzamy, jego cylinder został wgnieciony. Jakie to fajne! Nigdy z tego nie korzystałam w ogóle. Dobra, słuchajcie ludzie, bo ja widzę, że tutaj się odbywają rzeczy, a ja proponuję zorganizuj medytację prowadzoną. Prywatna, sto dwadzieścia za uczestnika i możemy sobie teraz wybrać, tylko czekajcie, bo ja chcę tu.
Zorganizuj medytację prowadzoną, prywatna sto dwadzieścia za uczestnika. Raz, dwa, trzy osoby, bo Cassandra jest zajęta, więc nie będziemy jej tutaj przeszkadzać. Zapraszam, zapraszam. Medytacja prowadzona. Pani, pani tu do nas dołączy, co? Ej, mam tylko nadzieję, że zaraz mi prądu nie zabraknie, bo się pogniewamy, no. Pani poszła się napić zamiast tego. A tu wszyscy się w ogóle pozmieniali. Ciekawe, czy dostanę za to pieniądze. Człowiek tu prowadzi medytację i o, i nikt nie słucha. Dobra, no na razie dostajemy tam jakąś kasę, tak po prostu. Ta, i prądu pewnie zaraz nie będzie. Czy już go nie ma? Nie, no jeszcze jest. Tylko się dzieją jakieś straszne rzeczy. Emocjonalna uważność. Aha, bo to się dzieją straszne rzeczy tutaj przez to. E, wiecie co? Magia. A ty masz, przepraszam bardzo, jaki poziom tych umiejętności? Masz zdolności parapsychiczne na maksa. No tak, to też w sumie dlatego może... E, a czemu ci to całkiem zniknęło? I co, nie dostałam żadnych pieniędzy? No dobra, no to chodź publiczną, dawaj. Może ktoś przyjdzie jednak. No siedzą niby trzy osoby. I mam nadzieję, że nikt ich tam zaraz nie wystraszy. Już sobie poszli. Siedźcie dalej. Klient, klientka, klientka, ale nie jest napisane, czy uczestniczka, czy nie. Pani, czy pani może mogłaby sobie pójść? Ja widzę, że z panią tutaj jest naprawdę ciężko. I co, ktoś mi zapłaci za moje usługi? Chyba średnio ktokolwiek mi płaci za moje usługi. Nie podoba mi się to. To wiecie co? To ja mam teraz do was taką informację, że my się tutaj możemy, słuchajcie, przywitać. I tak właśnie zrobimy. I wszyscy dostaną wróżby. Proszę bardzo, za dziewięćdziesiąt simoleonów. Bardzo ładnie. Proszę bardzo, wróżba za dziewięćdziesiąt simoleonów. Nie ma tak, co wy sobie myślicie? Każdy tutaj wróżbę otrzyma. Nawet choćby przy drzwiach. Dobrze, a pani Zadecka, pani zaczeka. Pani Zadecka, pani zaczeka. A dobra, trudno, już sobie poszła. Dzień dobry, witamy w naszej firmie. Chciałabym się przywitać z panem tutaj. Mam nadzieję, że ludzie mi tam nie łażą gdzieś po domu, bo nie powinni.
Ah, Badish.
Witamy w naszej firmie. Tak, tak, dzień dobry, dzień dobry. Zaproponuję panu wróżbę z kart tarota. Bardzo proszę. Myślę, że w ten sposób chyba więcej zarobimy. A ciekawe, jak tam nam się biznes rozwija. Na razie tak sobie. siedem godzin jest otwarty. siedem godzin to bardzo dużo, słuchajcie. Tutaj też możemy się wesoło zaraz zapoznać, tylko czekam, aż ktoś wejdzie. No, Bella do nas też przychodzi, stała klientka. No ale myślę właśnie, że byłoby fajnie się tutaj pozapoznawać z tymi ludźmi, szczególnie, że Olimpia to zna więcej martwych niż żywych, więc chodź. A co ty tutaj masz? Wypytaj o nawiedzenia w okolicy. A możesz, może się czegoś nowego dowiesz. Nie wiem po co, ale możesz się dowiedzieć.
Brogi.
I zaproponuj wróżbę z kart za sześćdziesiąt?
Yakalau Shub Bretno.
A dlaczego za sześćdziesiąt, a nie za dziewięćdziesiąt? Wydaje mi się, że on już został naszym klientem. Tutaj też możesz się przyjaźnie przywitać. I tutaj też możesz się przyjaźnie przywitać. Fajnie, fajnie.
Tutaj wróżba już była. Aha, bo pewnie rozmawiamy przed budynkiem, tak? Nie, dobrze, tu mogę za dziewięćdziesiąt, bardzo proszę. Pan chyba nie jest jeszcze naszym klientem, na to mi wychodzi. Pani Bella jest za to naszą klientką, więc ona też zapłaci nam dziewięćdziesiąt. Proszę bardzo, każdy, kto wejdzie, dostanie wróżbę. Co prawda w stroju do jogi. <laughs> Co prawda w stroju do jogi przed budynkiem, ale wróżba jest wróżba, tak? Tutaj już nie mogę zaproponować, ta pani też już dostała, jeszcze Bella dostanie. No i jeszcze tutaj ten klient by dostał, tylko on chyba nie jest ostatecznie klientem za bardzo. Możemy mu za darmo albo za pieniądze zaproponować. No, pani Gemmo, zapraszam, zapraszam. Aha, dla pani jest za drogo, tak? To nic, pani zaczeka, ja pani też powróżę. Poszła sobie, niestety sobie poszła, słuchajcie. Ale było całkiem miło, proszę bardzo. Wiecie, co zrobimy? Teraz będziemy prowadzić medytację, zorganizujemy publiczną i zobaczymy, czy ktoś się do nas rzeczywiście przyłączy. Mam nadzieję, że jednak tak. Czy coś z tego zarobimy, czy nie zarobimy. No, myślałam już, że wstała. Chyba ktoś się do nas przyłączył jednak. Wygląda mi na to, że trzy osoby, ale jedna zwątpiła. O, tutaj jeszcze jesteś. Cześć. Tobie też mogę zaproponować wróżbę. Bo tu mieliśmy jakiś taki trochę mały romans. Co tam chcesz? A, to nieważne. To nieważne. Stowarzyszenie Anonimowych Umarlaków też miło. O, mamy tu gwiazdę. Czekajcie, to ważne, żeby też tej gwieździe... Oczywiście tu się zepsuło. Ja to zamienię po prostu. Nie mam czasu naprawiać. Co tam? A, miałam w sumie zaklęcie. Mogłam zaklęcie naprawić. Brawo ja. Któregoś dnia przypomniała mi się nasza rozmowa. Decyzja podjęta. Rozpoczynam nową karierę. Gratulacje. Dzień dobry. Chciałabym... E... Witamy w naszej firmie. Chciałabym przeprowadzić. Mhm. Wypytuję o nawiedzenia w okolicy. Ciekawe, czy doda nam coś na... O, proszę bardzo, już się znamy. I wie pani co? Chciałabym pani zaproponować wróżbę, więc jeśli pani tu będzie do mnie chodziła na wróżby, to wydaje mi się, że słuchajcie, no renoma pójdzie w świat. Renoma pójdzie w świat. Tutaj cały czas coś broją <laughs> tymi duchami. Na razie sobie gadamy, ale dawaj tą wróżbę, no. Dobra, to trzeba odkliknąć. O, o, co pani wyszło? Pani wyszła gwiazda, tak jak i nam. I co? Nie wiem, czy poszło na plus, czy na... Chyba nie jest zadowolona. Ale pieniądze zapłaciła, pieniądze zapłaciła. Tutaj mamy jeszcze kolejną klientkę. Witamy w naszym sklepie. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w naszym sklepie. Bardzo mi miło. Proszę się nie przejmować tutaj tymi migającymi światłami. To totalnie normalne. Czy ja powinnam kupić termostat? Jest taka szansa. Zaproponuj wróżbę z kart. Tak, powinnam kupić... A nie, nie powinnam kupić termostatu. Po prostu to jest jakieś nawiedzenie. Nic nowego, no jak cały czas tutaj chodzą i jakieś, słuchajcie, e, zaklęcia robią nie wiadomo co. Ej, tu trzeba nakarmić tego stwora, bo zaraz ktoś pójdzie i zje ten tort. Chcesz rozmawiać o śmiertelnym biznesie. Mm.
Podoba... Co? Przypodobaj się mrocznemu kosiarzowi, wykazując zainteresowanie jego pracą. Wybierz mrocznego kosiarza i rozmawiaj o... O czym? O śmiertelnym biznesie. Dobrze, to zrobimy to jutro w pracy. Aha, tędy będziesz wchodziła? No dobra, możesz wchodzić i tędy. Cześć. Ło, dobra. Może go jeszcze pogłaskać?
Ah.
Pogłaszcz go.
Bisa Swaby.
Dobry z niego ten stwór. Pani od nas już dostała. Mm, pani od nas też dostała. Ten pan od nas nie dostał. Trzeba mu tutaj zrobić. I ta pani też tutaj od nas nie dostała. Trzeba będzie się z nią przywitać też i też jej oczywiście wróżbę zrobić, bo ja zakładam, że wszyscy tutaj przychodzą oczywiście na nasze wróżby, słuchajcie. No jakoś tak, wiecie co, ta renoma to tak niby do przodu, ale nie aż tak, jak ja bym chciała, no. Nie wiem za bardzo, jak to rozumieć.
Ah, nope.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w firmie. Pani jest rozgniewana w ogóle, więc byłoby miło. Proszę, zaproponujemy pani wróżbę, może coś innego. Pani miała wróżbę, pani miała wróżbę i pan tutaj też miał wróżbę. Czy ktoś jeszcze tutaj do nas przychodzi? Simeon do nas przyszedł. Dzień dobry. Simeon z jakiegoś powodu nie jest naszym... Nie, no niby jest klientem, a on się zastanawia jeszcze. Aha, stwierdził, że za drogo. Czekaj! Poszedł sobie. Dobra, trudno. Jak sobie poszedł, to sobie poszedł. Słuchajcie, zamykam tą firmę. O! Dostaliśmy gwiazdkę, słuchajcie. Eee, nie zarobiliśmy super dużo pieniędzy, bo zarobiliśmy tylko tysiąc trzysta siedemdziesiąt dwa simoleony. To jest mało. To jest mało ogólnie. Ale to dlatego, że z jakiegoś powodu te zajęcia tutaj nam nie, nie przebiegały tak, jak powinny przebiegać. Natomiast mamy obiecujące przedsięwzięcia. No a firma Simki o imieniu Olimpia osiągnęła pierwszy poziom renomy i ma teraz rangę obiecującego przedsięwzięcia. Olimpia zdobyła dwa punkty bonusowe właśnie. I teraz tak, z tych punktów bonusowych to tak mi się wydaje, że my e, będziemy po prostu iść sobie tutaj w pieniądze. Przynajmniej na razie będziemy sobie iść w pieniądze. Bo w sumie, nie wiem, no nie potrzebujemy tutaj nikogo namawiać na zakupy ani nic takiego. A wiecie, co zrobimy? Wydaje mi się, moja droga, że pójdziesz sobie pouprawiać jogging. Po prostu chodź sobie pouprawiać jogging. Wydaje mi się, że to jest coś, co możesz sobie zrobić. Ja ją później wykąpię, położę ją do spania i w sumie pójdziemy sobie jutro do pracy, normalnie na etat, więc zobaczymy, co tam się będzie ciekawego działo. Dzisiejszą wróżbą dla Olimpii jest cesarzowa. Nic nie możecie powstrzymać. Udaje ci się odnaleźć spokój dzięki drobnym przyjemnościom, jakie zsyła ci wszechświat. Czujesz wdzięczność za swe przepełnione bogactwem życie i pragniesz zadbać o innych, by oni także mogli doświadczyć energii płynącej z natury. Postaraj się o dziecko lub nawieź roślinę. Pomyślijmy o nawiezieniu rośliny. E, tymczasem tutaj Olimpia sobie trenuje tanatologię, bo niestety do pracy to my mamy dopiero na czternastą, więc tak naprawdę to ja bym mogła jeszcze nawet firmę otworzyć, ale wydaje mi się, że na razie nie ma takiej potrzeby. Aha, zapomniałam, że my tutaj to mamy. Tego też nie możesz, nie możesz nawozić, a możesz podlać, odchwaszczać i nawozić tu. Zbierz cały plon.
Myślę, że powinnaś móc normalnie nawozić właśnie begonią. O, świetny pomysł. I co, udało się? Dobra, udało się. Tak sobie po prostu to zrobiłam. Wyczyść tacę na kłaczki, choć ogarnąć się. Także teraz mamy taki dość luźny dzień, bym powiedziała, podczas którego ogarniam rzeczy po prostu.
Yorba. Bulo. Yadabu.
Aha, czyli nie możesz zrobić prania? No trudno. Ale wiesz co, możesz zrobić pranie w ten sposób. Głębokie więzi, wróżba z kart tarota. Czy karty przepowiedzą dynamiczny związek dusz? Olimpia ma nadzieję, że tak. W ostatniej sekundzie udało nam się nakarmić, mam nadzieję, tego krowokwiata. No i teraz lecimy do pracy. Zobaczymy, co nas tam spotka. Jesteśmy. Mamy poszukać zlecenia, ale tak sobie pomyślałam, że możemy jeszcze porozmawiać tutaj o śmiertelnym biznesie z mrocznym kosiarzem. Tak, zaproponuj mu wróżbę z kart tarota. To jest w ogóle świetny pomysł. I, przepraszam, naprawdę się zastanawiam. Zapytaj o tęczowym... O, rozmowa o śmiertelnym biznesie. Chodź, porozmawiaj.
Do Bibla.
No.
Rivador. Oh, Pashiba.
I co?
Vorik.
sześćdziesiąt simolonów, łatwo. Super. Możesz jeszcze poszukać zlecenia, szczerze mówiąc.
Coconut.
I z tego, co pamiętam, i co tam nam wyszło? Coś nam tutaj wyskoczyło? Zanim chwycę w swe kościste dłonie kolejną kosę, muszę wyrobić całkiem pokaźną normę dusz. Dokładnie. Stąd powołałem do życia moje kosiarzątka. Kluczem do sukcesu w przedsiębiorczości jest mądra, a nie ciężka praca. Wspólnie osiągniemy szczyt. Świetnie, bardzo ładnie to wszystko. Wypuść duszę... Aha, przepraszam, to przerażające. Duchy buszują po posiadłości, wywołują chaos, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że ukradły duszę. Musisz udać się na tereny, które nawiedzają i odebrać to, co zostało zabrane. To jedyny nalot na duchy, na jaki kosiarz ma licencję, więc nie zbaczaj z drogi. Skup się na duszach. Nie ma sprawy, zaraz to zrobimy. Chodź, wypuść raz, dwa, trzy, cztery, pięć dusz do zaświatów, tak jak tutaj sobie pragnie. Zrobimy to. Z pomiędzy wirów i fal wyłoniło się zadanie, a jest nim buntownicze nawiedzenie przeklęte duchy. Dobra, mamy przeprowadzić konserwację kosy. No w sumie możesz, chociaż nie wiem po co. Szukać informacji na temat zlecenia i poszukać możliwości. No to możesz też poszukać możliwości, choć najpierw zlecenie. Oczywiście zrobimy sobie te wszystkie przygotowania do e, zlecenia, no bo, no bo wiecie, ale wydaje mi się, że my tam nie będziemy kosić żadnych dusz, tylko po prostu będziemy je zbierać, więc nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale mamy jeszcze bardzo dużo czasu tak naprawdę na pracę, bo aż do dwudziestej drugiej, więc, więc spoko. Czy tu masz zaliczone? Proszę bardzo. I dostaniemy dzisiaj awans. To idziemy po prostu jakoś miło spędzić dzień w pracy, bym powiedziała. Możemy sobie tutaj jeszcze trochę poćwiczyć koszenie, skoro tak tam też jest napisane.
Zagri.
I co jeszcze?
Your boy.
Oho, dobrze, że ćwiczysz koszenie, bo widzę, że coś średnio ci to idzie. No dobra. Siły życia i śmierci. Rozmowa o śmiertelnym biznesie. Mroczny kosiarz to prawdziwy pan śmierci. Olimpia jest pod wrażeniem. To co, idziemy, nie? Poszukaj, podróżuj. O, tak. Tak, tak, tak. Idziemy, podróżujemy. Jesteśmy w starej pasiece w lesie. To jest gdzie? To jest na Tartosie. Bardzo tutaj pięknie. To jest chyba Tartosa, prawda? Słuchajcie, ja mam nadzieję, że to jest Tartosa, że ja się teraz tutaj... Tak, to jest Tartosa, bo to są obrączki. Bardzo tu ładnie, bardzo tutaj ładnie. I co teraz masz zrobić? Masz kosić duszę, zaznacz ducha i skoś jego duszę, wybierając jeden ze stolów koszenia. O, czyli jednak! Co oni tu tworzą w ogóle? Co tu się, co tu się, co tu się wyprawia, słuchajcie? Tu się wyprawia naprawdę fantastyczne y, zdjęcie. Każdy ma jakiś tam swój humor z tego, co widzę. Dobra, chodź, podejdź tu, słuchaj. Zastanawiam się, czy lepiej... Matko, co oni tu tworzą? Wow! Ej, wygląda to nieźle. Słuchajcie. Yy, ekstrawagancko, leniwie, ostrożnie. Dawaj, chodź. Ostrożnie, skoś duszę. Uuu, ale oni są naprawdę wściekli. Wow, walczy z duchem. Jest, mamy jedną duszę. Pięknie. Eee, ostrożnie skoś duszę. No nie jest takie proste. Będziemy tutaj kosić te dusze. To nie ma to tamto. Chodź tu, duchu. Wyłaź stąd i chodź. Ja cię zaraz dorwę. Dobra, mamy kolejnego ducha. Tutaj mamy kolejnego ducha. Yy, ostrożnie skoś duszę. Bardzo dobrze. Brakuje nam jeszcze dwóch duchów. Tutaj biedny sobie biega sobie ta. Myślałam, że wystraszona ucieka. Ale nie jest wystraszona. Dobra, nie widzę jeszcze kolejnego ducha, więc na razie możesz e, zamknąć szczelinę raz, zamknąć szczelinę dwa. Więcej szczelin gdzieś na pewno jeszcze jest. O, tutaj jest zamknij szczelinę trzy. Ciekawe zlecenie. Takiego zlecenia jeszcze nie miałam. O, tutaj w ogóle tak tuż przy domu mają normalnie wszystko przygotowane na ślub. Fajnie, fajnie. No i co? Chodź tu, duchu, chodź, chodź. Chodź, chodź tu, duchu. Zaraz tu przyjdziesz, bo ci się zaraz znudzi to nawiedzanie. No. Mam jeszcze zamknąć jedną szczelinę, ale na razie jej nie widzę, więc może jest na piętrze. Ale czekam na tego ducha. Ale na razie ciężko na razie go zdobyć. Słuchajcie, nie ma tutaj tego ducha, ani tej szczeliny. Znaczy, tu jest jeden duch, tutaj jest drugi duch, ja to widzę. A gdzie jest szczelina? Tu jest szczelina. E, zamknij szczelinę w takim razie. No i czekamy na te duchy, one się w końcu znudzą. O, jest jeden duch. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, zaraz cię skoszę.
Zaraz cię tu skoszę, a tutaj jest drugi duch i też oczywiście bardzo chętnie zaraz cię tutaj skoszę ostrożnie. Dawaj, chodź, jeszcze te dwie dusze nam zostały do zgarnięcia. Może tutaj też jakoś fajnie uda się zrobić zdjęcie.
Ah.
Byłoby całkiem miło.
Neeb.
O, zdążył mi zniknąć. No nic, może tam się uda. No, dusza znajduje się w wyposażeniu. Całkiem ładnie nam to idzie, słuchajcie. Chodź tu, chodź tu, duchu. Duchu, duchu, chodź. Dobra, ee, nieźle. Wygląda faktycznie jak taka łowczyni duchów. To tak dla siebie robię, bo to już chyba nie... Chociaż, ja wiem. Może to i jest spoko. <laughs> Nie no, wygląda to fajnie. No i mamy kolejną duszę skoszoną. Załatwione to jest. Możemy wrócić do biura, ale mogłabyś się też tutaj zapoznać z ludźmi, tak myślę. Ciekawe, czy dzieciom można wróżyć z kart tarota? Bardzo ciekawa jestem. Chodź, chodź. Ale powiem wam, że było tutaj trochę rzeczy do zrobienia, że to nie było też takie super prościutkie. Znaczy proś-, proste to było, bo trzeba było tylko znaleźć odpowiednie te, e, miejsca, w które trzeba było kliknąć, więc to nie było jakieś trudne, ale dawaj, chodź, zaproponuj wróżbę.
Yay, boo, cool. He be stung. He back.
Młodemu nie możesz, przykro mi. Przykro mi, nie możesz młodemu. Nie rozmawiaj z młodym. Aha, i tam też nie możesz. Dobra, no to wracamy do biura, no. Nie ma za co, cieszę się, że mogłam wam pomóc. I jesteśmy. Wiesz co, możesz rzeczywiście, chodź, wypuść duszę jedną do zaświatów. E, bo nie pamiętam, ile my mamy tak naprawdę tych wszystkich. Albo czekaj, nie, wiesz co, zrób, chodź, sprawdź normę dusz. Sprawdź normę dusz, zobaczymy, ile jeszcze dusz nam brakuje i tyle, ile nam brakuje, to tyle wypuścimy. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby to po prostu w ten sposób ogarnąć. Możesz jeszcze przy okazji zamówić przybory biurowe, tak jak tutaj chcesz. Norma dusz, yy, dwanaście na trzydzieści pięć. dwanaście na trzydzieści pięć. A ile mam dusz w wyposażeniu? Mm, mam dwadzieścia jeden. To by było razem trzydzieści, trzydzieści trzy, tak? To jeszcze by mi kilku brakowało. Dobra, dawaj, chodź, wypuść wszystkie dusze do zaświatów. No tak, dwanaście plus, y, trzy, plus dwadzieścia jeden to jest trzydzieści trzy, zgadza się. To chodź, zrób to. Gorzej jak się okaże, gorzej jak się okaże, że trzeba jakoś, nie wiem, w następnym poziomie wypuścić dziesięć dusz czy coś takiego, no to wtedy gorzej, bo nie będę ich miała. Ale w sumie się zobaczy, zaraz kończymy pracę, także też spoko.
Wrócimy do domu, ogarniemy się i zobaczymy, ale najważniejsze, że dostaniemy za chwilę awans na przewodniczkę dusz. No i bardzo proszę, koniec dnia pracy. Olimpia doskonale sobie poradziła. Dzięki tak starannie wypełnionym dokumentom Olimpia zyskuje, zasługuje na mroczną pochwałę. Awansowała, teraz będzie pracować jako przewodniczka dusz. Będzie teraz zarabiać dodatkowe trzydzieści trzy na godzinę, otrzymując w sumie sto dziesięć, to jest bardzo ładna podwyżka. Otrzymuje również bonusy tysiąc siedemset, jej najbliższa zmiana w pracy czwartek o godzinie jedenastej, czyli wychodzi mi na to, że będzie miała wolną środę, tak? Tak, no trudno. No nic, zarobione pieniądze osiemset jeden, nie wiem jakim cudem. Aha, czyli osiemset jeden plus tamten bonus, to wyszło okej, okej, okej. Droga Olimpio, idź sobie jeszcze na jogging czy coś, będę ją trochę męczyła. Ach, gdzie to jest? Prawie jogging, o, a ja sobie tutaj poczytam. Kosiarz Olimpia zerka w głąb wód płynących poprzez czas i przestrzeń, dostrzegając unoszone nurtem przeznaczenie dusz, a potem udaje się na przerwę. Kolejny poziom to będzie pograniczniczka, więc też fajnie. Został ci jeden dzień, by wyrobić normę dusz, zanim mroczny kosiarz przejrzy raport z koszenia. No jasne, powodzenia. No nic, zobaczymy, co to będzie. W każdym razie ona tam sobie poćwiczy. Potem nakarmimy tutaj oczywiście krowokwiat, skorzystamy, weźmiemy sobie szybki prysznic i pójdziemy sobie spać. No i wygląda mi na to, że... Yy... Aha, masz napisać podręcznik koszenia? Użyj komputera, wybierz napisz, a następnie napisz książkę z gatunku, by napisać tajniki koszenia, materiały szkoleniowe. O, słuchajcie, to to jest coś nowego, tego jeszcze nie widziałam tak naprawdę. To jest naprawdę coś ciekawego. Także wygląda na to, że w następnym odcinku prawdopodobnie Olimpia napisze książkę, tylko ja mam nadzieję, że ona ma tę moż- tą możliwość. Hmm, przeszli kartę samooceny, o fajnie. Więcej opcji, napisz hmm, książkę z gatunku, jest tajniki koszenia. Kogo kosić, jak kosić, kiedy kosić i inne informacje stanowiące strawę dla duszy. Także słuchajcie, jutro uruchamiamy sobie oczywiście naszą e, cudowną e, firmę, a poza tym to spędzamy czas na pisaniu książki e, i mam nadzieję, że e, fajnie nam to jakoś tam e, pójdzie. Ja jeszcze nigdy nie pisałam tej książki, w ogóle nie wiedziałam, że tak można, więc dla mnie jest to totalna nowość, także zobaczymy sobie to na pewno, jak to będzie wyglądało. No i dostaniemy oczywiście kolejny awans, więc tak będziemy sobie tutaj jeszcze chwilkę ogrywać. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Wiem, że tutaj się nie za wiele działo, ale chcę po prostu dokończyć sobie, znaczy nie za wiele. W sumie otwieraliśmy firmę, mieliśmy nową misję, jeśli chodzi o koszenie, więc też mogłam Wam pokazać jakieś nowe zadania, których ja osobiście wcześniej nie widziałam. I także no chciałabym zobaczyć, jak to wygląda, troszeczkę tam poogrywać pewne, pewne kwestie i mam nadzieję, że dla Was też to jest ciekawe. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zachęcam do zostawienia łapek w górę i subskrypcji. Bardzo pozdrawiam moich cudownych wspierających. Dziękuję Wam, że, że chcecie mnie wspierać. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!